Hej, hej, witam Was w następnej części naszej kariery dekoratora wnętrz, ale w naszym życiu prywatnym też wiele się dzieje, ponieważ e, Helga wyszła za mąż i miała Barabara pod prysznicem, a teraz śpi i idzie do pracy. Kiedy idzie do pracy? Renowacja kawiarni w czwartek o dziewiątej, więc jeszcze możemy trochę pospać. E, aczkolwiek fajnie by było coś jeszcze porobić, na przykład się wysiusiać. Tak, mój fetysz moich simów lubią sikać, to pewnie wytnę. No chyba że będzie jakaś interakcja z naszym George'em, nie Clooneyem, chociaż może. Tutaj okaż czułość. Dobra, okaż czułość, w końcu są już małżeństwem, co?
Yahoo!
Wiadomiks, nie?
Ah, Betty. Beanie.
Jakoś tak, no nie wiem, no powinni bardziej czułość.
Lashinova.
Bara, bara dawać! Nie ma odcinka bez bara, bara.
Wagaboy.
Trzeba korzystać, póki on jeszcze żyje. Gratuluję zawarcia, Junks. Małżeństwa, Junks.
Oh, Lemla.
Będziecie razem szczęśliwi. Też mam taką nadzieję. Idą, idą gdzieś, idą, idą do góry. Kiedyś wyremontuję ten dom. Tak, wiem, jak on już umrze, bo jeszcze nie było w dzisiejszym odcinku tekstu o tym, że on już umiera, to Helga z tej rozpaczy wszystko to zburzy i będzie remontować od nowa. Tak. Tak. O, o. I co teraz? So awkward. Co tu się dzieje?
Uh, Flow Stelbe.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Whoa.
Co tu się dzieje? Ejo!
Chino.
Coś widać? Nie widać?
Oh.
Może ładna pościel.
Oh. Oh.
Ładna pościel, ładna.
Whoa.
Już no i parno. Okej.
Hey, Chong.
Zaręczona, młoda para. Kurde. Postaraj się o dziecko. Ja nie wiem, czy my chcemy dziecko. Dobra, dawać, będziemy potem samotną matką, jak umrze. Przestanę mówić o tym, że on umrze, patrząc na te bokserki w serduszko. Ojejciu. Z tego, że jest stary. Facet zawsze może, więc trzeba korzystać.
Yes. Narda?
O, zrobimy pokoik dla dziecka!
Oh, Oople.
Tak! Jak już w końcu będziemy mieć bąbelka, chcecie e, odcineczek o tym, jak robimy pokoik dla naszego dziecka. Chłopczyka czy dziewczynka sama.
Hmm.
O, to jest druga strona. Odwrotnie. Boże, ale to się zmienia.
Whoa.
Zmieniają się te rzeczy jak w kalejdoskopie normalnie.
Oh.
Uj, uj.
Sorn.
Te serduszka są śmieszne.
Ribnab. Oh.
Tracimy energię, no nie tu.
Rikma.
Ale jak na ten wiek, to gostek naprawdę ma kondycję.
Oh.
To już niby tak umiera. Hmm.
Whoa.
Postaraj się o dziecko. Będzie dziecko czy nie będzie dziecko? Ile to, ile trwają? Ja kiedyś miałam tutaj dzieci, ale mi zabrali, bo ich nie karmiłam. <laughs> Nie będziemy tego komentować. O nie, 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 nie. I poszli spać. Tak. I poszli spać. Nie, nie poszedł spać. Ty, dziadku, ty może... Nie, ty jesteś pełen energii.
So mo freeze back.
To ona nie jest pełna energii. I co to teraz? I co, już mamy dziecko? Nie mamy dziecko? Kiedy przyleci bocian? Kiedy przyleci bocian? Podaj kolację, co zrobimy? Fasolkę, pierogi z warzywami. Dobra, dawać. Ej, co to będzie z tym dzieckiem? Jak to będzie? Będzie dziecko, nie będzie dziecka? To to wiem. Potem trzeba wziąć jakiegoś prysznica. O, ogrzej się, tak. W ogóle jakie jest, jakie jest pora roku? Jesień, dobra, niech będzie. Nie wkładaj paluszków do ognia. Nie wkładaj paluszków do ognia. Boże, stary, a głupi. Mało mu ćwiczeń na dzisiaj, naprawdę. Mało mu. Dwa razy barabara, a on jeszcze ćwiczy. Gdzie polas? Pranie zrobić, o to mi się podoba, no nie. No tak, to mi się mega podoba.
Jumpy Darsa. Suplo Zumne.
No bo nic złego.
Ubara Zakuni. Tumba Klimbao.
Drishy!
To mi się podoba.
Hey boy.
Robi pranie, może będzie sprzątał, my go karmimy, albo i nie karmimy. Jak to się rozpączkowało nagle?
Hmm. Hmm.
Powiedz, że dobre. Powiedz, że dobre. Wręcz róże. Cały. Jak tam z tymi dziećmi?
Oh. Huh.
Jak tam z tymi dziećmi?
Shanib.
Huh.
<laughs> Nobari. Wobi. Slofa paste.
Ah. Lefitel.
Może on tu posprząta, nie?
Huh. Oh.
Będzie trzeba sprzątać. Dobra, chyba trzeba iść spać tam. Dobra, trochę przyspieszmy, bo będziemy robić kawiarnię. Ja to tak trochę potem... Ty no sprząta, no nie wierzę, gotuje, sprząta, może nie gotuje, ale robi pranie, sprząta. Jej. Robi siusiu. Czemu tak robisz? Już jesteś facetem. Może też pójdziesz spać, co? Pójdziesz spać? Nie, ty, tobie się nie chce spać. Idź śpi. Co ty będziesz robił? Do kompa idziesz, tak? No nie, dobra, idź spać. Idź spać. Idź spać. Dobrze, ona sobie śpi. Nic się nie dzieje. Patrz, jakie słodziaczki. Boże, myszko. Muszę ustawić jakąś inną czułość myszki na Simsem. Jakie słodziaki. Boże. Ojej, ojej, szybko, szybko do toalety. Gdzie jest toaleta? Tu jest toaleta. Dlaczego ta toaleta jest tak daleko? Szybcio. Szybcio. O, zdążyliśmy. Zdążyliśmy. Weźmiemy jeszcze oczywiście prysznic. Taki szybki, żeby było spoczy. Która jest szósta rano. Boże, co to jest za gówno.
Um, Powejdź do wyposażenia. Um, zjedzmy może jakieś śniadanko. Zjedz śniadanie, sałatkę owocową, żeby było zdrowo, żeby było fajnie. Sałatka owocowa i zaraz idziemy do pracy. Dobra. Wysiusiana, umyta, pełna energii i zaraz będzie najedzona, więc jest szansa, że przeżyjemy ten dzień.
Ah. Hmm.
Święto zbiorów, o Boże, jakieś... O, jest gostek, gostek już do kompa, wiadomo. Co się robi, kiedy się wstaje rano? Idzie do kompa, wiadomo. E, no sprząt... Nie sprzątnął tego! Boże! Śmieci nie są wyrzucone? Albo śmietnik nie działa, bo jest wepchnięty w ścianę, wiadomo. Wiadomo, jak ja coś buduję, to tak jest. Dobra, idziemy robić kawiarnię. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. Jeszcze nie robiłam kawiarni. Robimy kawiarnię. Robimy kawiarnię. Cieszę się niesamowicie, że robimy kawiarnię. Mówię, pierwszy raz robię. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny styl, w którym można faktycznie zrobić tą kawiarnię. I... Ale nie, no widzę takie tutaj normalne rzeczy. Okej. Czy jest jakiś człowiek? Czy, przepraszam, halo? Halo? Halo?
Flexinos.
A jest, pojawił się, zrespił się tak nagle, nie wiem skąd. Mam wrażenie, że to chyba on, nie?
Huh? Oh, Tevene Elfris! Woohoo!
Arogaba. <laughs>
Witaj.
Sul Sul.
Susu, dobra. Porozmawiajmy o wnętrzach.
Fedene
Ah, Meebs Pampa.
Co byś chciał?
Zepel Swek.
Wiem, że lubisz narciarstwo. Chociaż dobra, kawiarnia w
Oh, Animation.
Nurska. Huh?
narciarskim stylu mogłaby być.
Bladzo.
Więc...
Skepta Bim.
Yemfo Gromble.
Bopa.
Bum, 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 bum. Lubi zielony. Bardzo mnie to cieszy. Zielony, ładny kolor. Yy, pokaż portfolio.
Bountifesh. D B Forney Moby.
Trochę może przyspieszmy.
Pep Noivator.
Więcej opcji.
Ona Yabosa. Huh? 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 Sipta Arnavation.
Uh-huh.
Inspiracja.
Huh?
Pokaż, co tam lubisz.
Yalek.
Game. Sola Phoebe?
Pokaż.
Uh-huh.
Lubisz produkcję multimedialną.
Zefelborki. Segnuna.
Dobra. Kawiarnia może być.
Fedene
Queba.
Czy nie mam pomysłu na tą kawiarnię?
Zorpal. Arbin Below.
Nie lubisz stylu
Ah, Simamvil.
Huh.
bajkowego i lubisz komedię. A może lubisz jakiś konkretny styl?
Ah.
Może powiedz nam, co lubisz. Can you...
Double bed. Huh?
Sure.
Lubi styl nowoczesny. Super. I to jest kawiarnia, ale to mamy, co mamy robić? Renowację czego? Przepraszam. Boże, dlaczego ty tak szybko łazisz? Boże, stój! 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 Jeju! Odeślij klient. Dobra, może być tu. Nigdy nie chcę ze mną współpracować, taka dziaduwa jedna. Dobra. Więc tak, tu jest, są jakieś takie wystawki. I ja nie wiem, co to jest. I ja nie wiem, czy ja chcę to niszczyć. Co to jest to wszystko?
Co to jest? To jest to, tak? Bar. No, ja nie wiem, czy ja chcę tam mieścić, bo to jednak jest bar. Ja nie wiem, czy ja taki bar drugi będę mieć, bo ten bar wygląda naprawdę ładnie. Tylko ten bar... Tu jest jeszcze taki bar. Ojej, też jest ładny. No dobra, no to może jednak zniszczymy. No wiadomo, trzeba będzie trochę pokombinować tutaj. <laughs> Bach, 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 to też. I bach. A, ten śmietnik, jakby zmienić go na zielony może być. Dobra, lubię styl współczesny. Nowoczesny, przepraszam. Nowoczesny. Styl nowoczesny. Kolor zielony. Parkiet taneczny wprowadzono. Jej. <laughs> Nie, żartuję. E, dobra, zacznijmy może od, od tego. Tak, to jest zielone. Tak, to jest zielone. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mam trochę pomysłu, ale tylko trochę. Tylko trochę. Więc to ma być... Yy... Dlaczego tutaj? No nie. Tak? No to tutaj. Nie, to tak nie działa. Dobra. To może tak. Um, Okej. I tutaj trzeba by było jakiś bar. Więc bar. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, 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 fajnie. I ja bym wzięła sobie to, bo to mi wpadło w oko. I może coś w jasnym kolorze. Tak.
Tak. Myślę, że tak. W jasnym kolorze mogłoby być fajne. No, mogłoby być fajne w jasnym kolorze. Ewentualnie, no nie wiem, co jeszcze. No. Hmm. To jest chyba takie jedyne, co można tutaj dać. Mi się bynajmniej wydaje. Mogę się oczywiście mylić. Nie wiem, można to dać bardziej tutaj. Albo bardziej tu. Nie mam pojęcia, ale tu mają takie ładne ciasteczka. Tak są ładne ciasteczka. Wygląda to naprawdę fajnie. To tutaj... Nie mam pojęcia. Właśnie, bo chyba te bary są tutaj, tak? Co tu jeszcze jest fajnego? Jeszcze jest to. Bez tej góry. Aha. I to z tą górą. Czy to jest w sumie to, co było? No ale to jest jedyne, które ma słodycze. No niestety. Tym ładnie wyglądają słodycze. No co zrobić? No co zrobić? Dobra, można ewentualnie zmienić to na jasny kolor. Wtedy to będzie bardziej yy, bardziej yy, spójne, bym powiedziała. No, wtedy to może być bardziej spójne. Dać to na przykład tutaj. A nie, chyba lepsze jest tu maszynka do robienia lodów. Jest. Było coś tam do robienia babeczek, pamiętam. Może tutaj. Może i nie. Dobra. Ręcznik by się przydał. Herbatki jak najbardziej też. Co my tu jeszcze mamy? Jakaś szafka by się na pewno przydała. To to na pewno. Jakaś szafka by się przydała. Górna. Fajnie by wyglądało, mając górną szafkę. A, tu mamy takie szafki. A w sumie to ja bym wykorzystała. Bo one są bardzo ładne. Jakby zmienić je na... O, tu mamy jakieś plakaty z kawą. Super. Plakat z kawą jak najbardziej lubię.
Mm, to można by było właśnie coś takiego, o, tutaj na przykład fajnego porobić. Jakie są opcje tego? O, i tutaj drugi taki, tylko jakiś trochę inny. O, a tutaj by było fajnie postawić coś, na przykład śmietnik, na przykład kwiatka, by to ładnie wyglądało. Nie no, śmietnik. Postawmy tu śmietnik. Niech śmietnik ma swoje pięć minut. Dobra, teraz potrzebujemy kolor zielony i nowoczesny. Tak to było nowoczesne. Nowoczesne, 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 styl nowoczesny. Potrzebujemy... O, są fajne. Są fajne. I teraz troszeczkę przyspieszymy. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, ale bez tego przyspieszenia ten filmik trwałby ponad czterdzieści minut, a wydaje mi się, że jako na tylko i wyłącznie renowację kawiarni byłoby tu trochę, byłoby to trochę za długo. Zwłaszcza, że nic ciekawego, nie wiem, nie powiedziałam później. Generalnie wydaje mi się, że nic ciekawego nie mówię i staram się naprawdę streszczać i mówić mało. I żeby to było takie zwięzłe i w ogóle, i oczywiście nie wychodzi. Dlatego zastanawiam się nad tym, żeby po prostu nagrywać, e, całą tą aranżację bez głosu i dopiero potem dodawać mój głos, em, jak już wytnę wszystko to, co jest potrzebne do filmiku. Przez to oczywiście nie ma takiej mojej reakcji na żywo, oczywiście to na żywo w cudzysłowie, e, na jakieś, nie wiem, rzeczy, które w międzyczasie wypadną, typu brzydki stolik czy coś takiego, bo pewnie, em, ten mój głos będę nagrywać po takim czasie, że już zapomnę, co ja tam robiłam. Ale tak się nad tym zastanawiam. Możecie napisać mi w komentarzach, czy to jest dobry pomysł, czy jednak nie, czy próbować się trochę bardziej streszczać, więcej wycinać, trochę przyspieszać, ale żeby jednak ten mój komentarz był na bieżąco, a nie nagrywany po czasie. E, ta cała, powiem Wam szczerze, aranżacja kawiarni mi się nawet podobała. To była moja pierwsza tak, tego typu aranżacja, jeśli chodzi o jakieś takie, mm, pomieszczenie użytkowe, nie będące tylko domem lub, e, mieszkaniem. E, mam nadzieję, że jeszcze uda nam się więcej takich, em, wyłapać, bo jest to na pewno ciekawe i myślę, że to jest coś innego niż tylko kuchnia, łazienka, salon. No, też możecie oczywiście napisać w komentarzach. Em, ja się jak na razie dobrze bawię. No i oczywiście nie zapominamy o tym, że poza dekorowaniem też na bieżąco śledzimy życie naszej simki. Tak, zobaczymy, jaka będzie jej historia.
Tym i to jest tym. Zobaczmy. Zobaczmy. Przekroczyliśmy budżet, ale nieznacznie. Myślę, że to można wybaczyć. Nawet zauważyłam, że przekroczyliśmy budżet. Ojej. No, trochę siara, nie? Trochę siara przekroczyć ten budżet, ale myślę, że nie będzie zły. Będzie zły? Czemu jest wkurzony, ale...
Boy.
Ale... Co jest? No, gdzie on idzie? To ja nie miałam tego zrobić?
Shimaraga.
Czemu ona sika przy nim? To to miałam zrobić? No nie. No to, no zobacz to może, co? Co, co tu się, co tu się, co tu się, nie wiem. Dlaczego? Dlaczego? Co tu się stało? Ktoś mi może wyjaśnić, co tu się właśnie stało? Przyglądaj się, nie przyglądaj sieci! Pokazuj mu renowację, tylko nie mam pojęcia czego. Dlaczego ona przegląda sieć? Nie przeglądaj sieci, Boże! Dlaczego nie mogę nic zrobić? Boże! Co się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Ktoś mi może powiedzieć, co tu się wydarzyło? Może wyjdź stąd? Nie, no nic nie mogę zrobić. No przestań przeglądać sieć, bo mnie zaraz coś trafi, naprawdę. O co biega? Więcej opcji. Przyjazne. Nic nie mogę zrobić. Dobra. Nie wiem, co się tu po prostu wydarzyło. Zamknęła się w kiblu, przegląda sieć, ten płacze nad kompem, ale chyba się podobało, bo dostaliśmy dużo pieniążków, ale no nie wiem, co tu się wydarzyło. Naprawdę nie wiem. Wracamy do domu sprawdzić, czy nasz mąż jeszcze żyje. Może być ciekawe. Nie wiem. Nie wiem. Zawsze jakieś dziwne historie w tych Simsach mnie spotykają. To jest po prostu zadziwiające. Oj, bardzo zadziwiające. Nie wiem, jak to jest możliwe. Aż muszę normalnie łyk zimnej herbaty. Łyk zimnej herbaty. Dobra. Mm, szukamy czegoś nowego. Na razie nie mamy dzieciarka, więc nie będziemy robić pokoju dziecięcego. Renowacja salonu była, renowacja łazienki była.
Dodajmy domek dla teściów. Dodajmy domek dla teściów. To on żyje. Eee. Bara, bara pod prysznicem. A tu już się nie staramy o dziecko. Ej, no weź. Dawaj dzieciaka. Już musi zjeść. Dobra, są priorytety. To lubimy.
Oh.
To lubimy. Więcej opcji. Romantyczna. Co tu robi? Podziwia coś. Bara, bara pod prysznicem. Tu jest prysznic? Nie wie nikt. Dobra, to nie jest prysznic. Prysznic jest u góry. Moi drodzy, prysznic jest u góry. Musimy zrobić sobie... Boże. Mniejsza o to. Tej romantycznej, tej jakże romantycznej scenarii.
Rope boy, Wargo.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że ten pełen bara-bara filmik Wam się podobał. My pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!